Siema, tutaj Mangi, trochę gorsze samopoczucie z rana, ale to oczywiście na gry nie wpływa. W tym odcinku wcielimy się wyłącznie w zabójców, chociaż w jednym przypadku nie do końca, ale to zobaczycie. Jak lubicie Amogus, no to zostawcie łapkę w górę i miłego oglądania. Jestem impostorem z Kasix, ohoho.
Mówimy tylko jakieś tam, nie wiem,
Undertakerem. Ja lubię nawet tę rolę, tylko ona chyba po wentach nie może chodzić, ale ja nie jestem typem gracza, który chodzi po wentach. O nie, Kasia poleciała, nie robiąc kluczy? No tak się trzymają coś. No to jest trochę dziwne, szczerze powiedziawszy. No na razie to bym tutaj się trzymał. Nie robiłbym jakichś szybkich killi. Oj, co to było? Co to było? Co to było? Kto to odwalił?
Mogliście jeszcze tego nie zgłaszać. To jest albo Mandzio, albo Nexe.
A, sorry, wymutowany byłem, przepraszam najmocniej.
Jedno pytanie.
No.
Zabiła osoba przebrana za Mandzia, dobrze widziałem?
Tak, zabił Mandzio, który potem zmienił się w Nexe, więc albo to jest Mandzio, albo to jest Nexe.
No to mamy 50-50.
Nexe, co powiesz? Co powiesz, Nexe?
Czasami się lobby buguje.
Kurwa, spokój, chciałem pograć.
Na 100%
Ej, to bardzo nie ej, to bardzo nie timingowo.
Dobra, jestem crewmate'em
To teraz Mandzio, gdzie jesteś?
30 sekund.
Mandzio,
30 sekund na obronę. Nie mogę powiedzieć dokładnie, gdzie jestem, bo wtedy zostanę zabity, ale uciekłem od razu, schowałem się, ponieważ mam ważną rolę w tej grze i Nexe teraz grywa specjalnie ofiarę, żeby nie zostać wygłosowanym.
Oj, to
ja wiem, mogę powiedzieć, że Dzunior trzymał się za Junior się trzymał za ręce z Grafem.
Słuchajcie, czy ktoś widział, czy
tak,
tak,
ktoś widział, w którym kierunku biegł Mandzio? Bo jeżeli... Czy ktoś widział, w którym kierunku
Jeśli Mandzio faktycznie pobiegł do admina,
nie,
nie, ale dobiegłem
ja
On nie biegł do żadnego...
reaktor.
A, to mogę się obronić, proszę.
Ja powiem tak, ja jeszcze powiem.
To najpierw Mandzio mówisz, że nie mówisz, gdzie biegniesz, bo zdradzisz rolę, a teraz mówisz, gdzie jesteś.
Nie mogę powiedzieć dokładnie, nie mogę powiedzieć dokładnie.
Mogę powiedzieć, mam ważną rzecz.
Mów,
no mów.
Nexe zawsze wybiega na początku z dropshipa.
Tak.
I osoba zabijająca biegła z laba, czyli już wbiegła do tego laba, więc prawdopodobnie zrobił to Nexe.
Czyli znowu Nexe.
Patrzcie, dobra, nie głosujcie jeszcze, nie głosujcie jeszcze. Dajcie mi proszę powiedzieć.
Nexe, czy ty możesz przestać być impostorem?
Dajcie mi powiedzieć, mam megafon, halo.
Dobra,
Biegłem do osoby, która uciekała.
Już zwałtowaliście na mnie wszyscy.
Halo, mam megafon, dzień dobry.
Dobra, cisza.
Chciałem bardzo...
Daj Grafowi, daj Grafowi.
Nexe, dokończ, ja powiem.
Chuj we mnie, no.
No dajcie mu powiedzieć, przecież jest kurwa oskarżany.
Zwałtujcie na mnie lepiej.
Nie, dobra, mów Nexe, mów.
Nie, no dobra, sytuacja wyglądała tak, że ja faktycznie wybiegam, zanim gra się zacznie z dropshipa, bo mi się nie chce z wami siedzieć, mam was wyjebane, bo chcę przeżyć. I w tym momencie sytuacja wyglądała tak, że pobiegłem na te pierdolone weaponsy. Robiłem sobie pierdolony, kurwa, piu, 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 wiecie o co chodzi?
Nie tak.
Przepraszam, rozjuszyłem się, bo kurwa cały czas Nexe
99%, że to jest Nexe, tyle powiem.
Nexe. No i teraz obczajcie sytuację, że zostałem kurwa wytepany.
On ma pewien tik, nawyk w mówieniu, jak jest.
Dobrze, Słuchajcie, mogło to być TP, albo się zmieniło, jeżeli ufamy Juniorowi, to Nexe.
Ja dałem na Nexe. Ja uważam, że to Nexe.
tego nie mógł zrobić, Mangi robił lodzika.
Też mi się wydaje, że to Nexe, albo Mandzio drugi.
Navcia też nie.
Co wy robicie?
No!
Ja uważam, że to Nexe.
6 czy 7 na Nexe?
On pewną rzeczą się zdradza za każdym razem.
Dobrze, dobrze zrobiliśmy.
Wydaje mi się, że aby to był Nexe, byłbym martwy.
No i jest Essa.
No, ja myślę, że on był. No to ja robię tego taska. No i gdzie jest Kasix? Chodźmy z Kasią, chodźmy gdzieś. Poszło światło. O, a gdzie jest Kasia? Ja bym pobiegał sobie. Chociaż o, jest tutaj, tutaj, tutaj kombinuję. No, fejkuję taski <laughs> jak nie trzeba, no. Działamy, Kasiu, działamy. Tylko widziała nas kamera. No i co? No i poszły światła. Tutaj nas widzą akurat. No to ja porobię butle albo chociaż poudaję, że coś tu robię. No i zaraz można coś podziałać, szczerze. Tylko tak trochę mam movement susowski. Myślę, że tutaj robimy dubla zaraz. Tylko osoba jakaś na kamerce była. Ojoj, Mandzio tam jest. To jest tym. Ale czemu to Kasia naprawia? Czy robimy tego killa? Myślę, że... <laughs> O dobrze, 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 idziemy, idziemy, idziemy. Idziemy. Ja nie mogę wentować.
Bardzo dobrze, są dwa kille na elektryku, ja wiem, kto zabił. Widziałem tego double killa. Widziałem tego double killa.
No kto zabił?
Czekajcie, to była Kasia i to był... Kurwa, Kasia, Kasia i Junior, Kasia i Junior.
Nie, no przecież Junior był ze mną w specimenie.
Dobra, ja odstrzelę chyba, że Mandzio jest... Raczej nie jest jesterem, on jest inżynierem. Ja go szybko odwalę.
Przepraszam, Kasia i Karigoda.
Nie no, Morflinga...
Jaki kurwa, ja jak jestem na dole?
Informacja.
Karigoda też nie mógł, bo Karigoda też
był to kolor, był to... Dobra, już wam mówię, o co chodzi. To był kolor czerwony albo różowy.
Kasia nie trafiła.
Kasia już nie ma.
Nie trafiła,
Kasia nie trafiła.
To mógł być Diabeuu, to mógł być Mangetsuu, to mógł być Karigoda albo Junior.
To nie był.
No tak, uwaga, Karigoda nie mógł.
Kurczę, ja nie mam strzelania.
Pół rundy.
Tak, z Karigodą teraz biegłem.
Widział, jak wychodziłem.
Kasia się już odjebała, więc mamy jednego na minus.
Pamiętajcie, że między Mandziem a Nexe był impostor, więc malutki sus na Mandzia, więc nie ufajmy w 100%.
Nie, wydaje mi się, że Mandzio jest gitem.
Ja też tak myślę, ale wszystko jest możliwe.
Jakbym się wyjebał, to chcę powiedzieć, że Mandzio był w wencie.
Dobra, tak jak ja chciałem tylko żeby nie było, jeszcze raz podkreślę, Karigoda i Junior nie mogli tego zrobić w tej rundzie, ponieważ...
Dobrze, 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 dobrze. Bo ja to zobaczyłem i od razu zacząłem biec w kierunku światła, bo się przepraszam, w kierunku ciała, bo się bardzo podekscytowałem, że zobaczyłem double killa.
Okay.
Czyli co, zostaje
Czyli ja mówię Mangetsuu albo Diabeuu.
Diabeuu.
Mangetsuu tego nie mógł zabić, widziałem go na kamerkach.
Ja od razu, no nie mam alibi, bo się z nikim nie minąłem, mijałem się wcześniej, bo byłem w specimenie na samym początku. Miałem tylko Grafa.
Ale to u mnie zacięło? I to tyle, kończy się lista.
Grafa.
Łódzki internet.
Czyli jednak...
O nie!
Dobra.
Czyli jednak... Ej, ale ostatniego słowo to był Graf. O co mogło
Graf, nie, Graf jest safe, Graf i Bladii mnie widzieli, oni wiedzą, kim ja jestem.
Let me cook,
Nie wiem, kim jesteś.
Dobra, ogólnie Graf i Zwierzak też tego raczej nie zabili, ponieważ byli w innym miejscu. Zostaje w takim razie Caton, Mangetsu i Eybi.
Ja byłem z kimś
Przecież ja byłem z Juniorem.
Czy to mógł być bait w takim razie?
Właśnie.
W tym.
Zawsze jest wina
Czy to mógł być Caton na bejcie według was?
Myślę, że nie, dlatego że Kasix dobrze została trafiona.
Nie, Caton biegł do tego ciała, Caton biegł do tego ciała.
Okej.
Kasix też dobrze została trafiona, Mandzio ją oskarżył, ona strzelała.
Myślę, że
Dobra, z tego killa Mandzio jest czysty, Kasię nam sprzedał, a Kasia się odwaliła i mówi, że to jestem ja.
Przecież
Ja podejrzewam, że to mógł być Morphling, tym bardziej, że Graf mnie czyści. Jestem w zupełnie innym miejscu.
Że Graf może być Guardianem.
Pod komsami jestem.
Że Mandzio jest engineerem.
No jest na to duża szansa.
Więcej,
no, ale
Mandzio, nie jestem chujową gazetą brytyjską.
Wydaje mi się, że jest engineer. No jeszcze co powiesz?
Dobra, chuj, jestem spajem. A chuj.
Ale zwierzak, ale
ale już cię nie mogę odjebać.
no, wszyscy to wiedzą, o co ci chodzi.
Nic nie zrobicie.
Kurwa, wszystko musi mój temat. Tak, to nie moja wina, że wtedy zabił mnie zwierzak. No mówię, że w tamtej rundzie jak byłem z impostorem, to że nie zabiłeś, on teraz się mści i mówi moją rolę.
dobra, tak Cześć, cześć.
Nice.
Wiedziałem, że jesteś, wiedziałem, że jesteś.
Czekałem tylko, aż się skończy ten, nie?
No, wiedziałem.
No był jakiś arsonist, był jakiś arsonist.
A w ogóle wiecie, jak byłem zawiedziony, jak chciałem zgadnąć Mandzie jako inżyniera i nie miałem zgadywacza. To jest naprawdę przykre.
No. Był inżynierem, ale
Ja właśnie
Ale w sumie, ale jeszcze zwierzak krzyknął, że jest spajem, to też
Mandzio ugotował, bo ja byłem Guardian Angelem Mangiego.
I pomyślę, że tylko dlatego, że Caton nie zrobił.
no właśnie, Ja się domyśliłem gra, wiesz, ale to ciężko.
To dobrze, bo...
Kto był
I ostatni task mi został.
Ogólnie
Mangi
A jaki był Nexe?
Nexe był glitchem.
Zaczynamy! Neutral? Mogę być glitchem albo arsonistą. <laughs> To zawsze jak tak mówię, to jestem amnezjakiem, to jest jakiś, nie wiem. To jest jakieś, można powiedzieć, moje przeznaczenie? To jest chyba to słowo, którego mi brakuje. Zawsze mi rozwala też to, że jak dostaję tego amnezjaka, to da się tak wyczuć w moim głosie, że jestem już zmęczony tym. Mam nadzieję, że od razu będę widział, gdzie jest ciałko. I peta sobie wziąłem, bo widziałem jak... O, co to jest za świnia? Bo widziałem, jak dużo może zmienić w kontekście ciała, jak na przykład jest woźny. Ale mam nadzieję, że się pierwszy nie wywalę. Jednak, o, idzie światło. To mi się bardzo nie podoba. O, i od razu ktoś naprawił, więc mamy inżyniera raczej. Będę tak biegał tam w tej we w te. Mandzio tu był. A tak to co z tymi ciałkami? Biegam tam i z powrotem, bo liczę, że ktoś się O, jest, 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 jest. <laughs> Co to było? Jakieś wygłuszenie. Czyli on jest może jakimś mystikiem. Proszę, proszę, daj mi to zrobić. Mam. Arsonistę mam. W takim razie arsonistę. No i co?
Ej, idealnie reaktor poszedł z killem.
A,
Mangetsu, wytłumacz się, proszę.
Ej, dobra, to łatwe chyba w miarę.
Nie tak idealnie, ponieważ to ciało już leży z 8 sekund, nawet z 9 bym powiedział.
Nie ja, nie Blaki, nie Caton i nie ekipa w specimenie.
Ekipa w specimenie było z 8 osób.
Ciało
Ja byłam w specimenie, Graf był, Junior.
Dobra, no to może coś powiem o ciałku, nie?
Kasia była.
Biegli, to ja zacząłem już wybiegać do admina, ale spoko.
Gdzie? To ja z Kasią.
Tylko mnie, jakby w momencie reporta praktycznie, mnie tepło.
To nie ma trochę znaczenia.
Gdzie ciało Mangi?
Okay.
Dobra, ciało jest obok admina, tam jest nad weaponsami jakoś. I biegłem do tego ciała z Mandziem. Zauważyliśmy go, Mandzio pobiegł dalej, nie wiem, czy to był morf, czy nie.
To byłem ja, znalazłem po drodze tajemniczego typiarza, który wbiegł do wpisa od prawej strony, zatem też go nie podejrzewam. No i na pewno Bladiego bym oczyścił z tego killa, no i ciebie chyba też, Mangetsu.
Bardzo duża ekipa była tam na prawy dolny róg.
No to zróbmy specimena, po prostu wywalmy te 8 osób, co tam było i będziemy myśleć, kto mógł zrobić tego killa w takim razie.
Brzmi jak wybitny pomysł.
No
genialne.
Ręka w górę kto był.
Ja byłem.
Ja byłem.
O, to był, kurwa,
Mega, to może kropka na czacie, a może kropka na czacie, to będzie proste.
Ale fajnie, że udało mi się taką rolę ukraść. Pierwszy raz chyba nim gram.
Gdzie?
Na czacie.
W specu?
A, kropka.
Ta.
Karigoda, Navcia, Bladii, Kasix, Zwierzak, Junior, Graf,
Wydaje mi się, że kłamstwo.
Katona tam nie pamiętam.
Ja myślałem, że już tutaj kłamstwa poleciały.
Bladiego tam nie pamiętam i Catona tam nie pamiętam, może ktoś
Był Bladii, był Bladii na 100%.
Okay.
Bladii, ja Ale Caton?
Caton nie mógł tego zabić.
Była na pewno.
Słuchajcie.
Katon był, ja Catona
z prawej strony chyba przyszedł.
Ja chciałbym jeszcze jedną rzecz wyklarować. Obejrzałem sobie na odcinek na YouTubie Catona i generalnie przez cały odcinek się z nas naśmiewał i nas wyśmiewał, zatem trzeba na niego zwracać uwagę.
Tak.
Nie, no chłopaki, nigdy bym wam tego nie zrobił.
Dobrze, to ja już
Nigdy bym wam tego nie zrobił.
Ej, Caton, czemu się z nami z nas naśmiewasz? Co, uważasz się, że
To są pomówienia.
Tego top wjechał po prostu, nie?
No.
Nie, Caton clear jak coś.
Mandzio jest...
Ja generalnie już poprosiłem montażystów, że jak Caton się odzywa, to po prostu będą wstawiać dźwięk Frediego i tyle. Nigdy nie będą widzowie wiedzieć, co mówi.
Ja robię klasyczny skip na zwierzaku, bo Eybi padł.
Ja skipuję, ale Diabeł może mieć większe szanse na impo.
Cały czas z Kasią.
Ja? Jakim cudem, kurwa?
Co to jest w ogóle?
No nie, Mandzio, naprawdę.
Ja dla niego nie
Jak mogłeś?
To widzicie?
Nie, no jako Mandzio ma po prostu taką potężną moc, że jak coś mówi,
Powiedziałem tak.
Szkoda, że jak muszę coś wygłosować, to wtedy nie mam.
To wtedy jest Swapper Junior.
Ja? Nie.
<laughs> Dobra. No to ja sobie będę patrzył i może z kimś będę biegał. Jakąś ekipką. Z Mandziem bym najchętniej chciał biegać, bo powiem wam szczerze, że... No i co, robisz to? O, i idzie reaktor, idzie reaktor i został od razu naprawiony. Ja może zdołzuję. Będziemy się trzymać razem. Czy zaufać zwierzakowi? Ja bym najprędzej zaufał... Zaufałbym, robisz paliwko, tak? Do fejkowania trochę... O, co się dzieje?
Dobra. Kojarzę, kto wskoczył.
Ogólnie prawy górny reaktor zabił i wskoczył do Venta, a był to pa Nexe!
Co?
A tak się składa, że ma jeden z najlepszych strojów.
Fajny mam strój, nie? Ej,
No, był fioletowy kolor, więc jedyny fioletowy
Ale że za najlepszy strój wygłosowujemy?
Albo glitcha mieć, to nie ja.
No nie do Venta, nie do Venta.
ale nie wentować, panie Nexe.
Glitch nie może wentować, Morphling też
Niestety.
No i coś na swoją
ukradkiem kolor fioletowy.
Glitch może wentować, może.
Powtórzę, nie byłem to ja, pozdrawiam.
No,
dobra, dobra, czy masz jakiekolwiek alibi, Nexe?
a gdzie byłeś,
Wchodziłem do laba, byłem teraz w środku laba.
No to czekaj, czy to jak wchodziłeś do
Nie, przed labem wskoczyłeś do Venta.
To no tak, nie, to totalnie stary nie. Widzieli mnie tam, że wchodziłem, ja już tam byłem bardzo długo. Kto tam był w tym labie?
Aha,
Ej,
Nexe, bo jeżeli chociaż jednej osoby nie znajdziesz, to wiesz, i że znowu jesteś glitchem, to jest kolejny.
No właśnie, niesamowite to jest.
Nie, no nie
Widzieli mnie, kto tam był?
Nie no, przysięgam, nie byłem to ja, byłem w labie.
Nexe, znowu jesteś
Najprawdopodobniej drugą osobą był impostor,
Uwierzyłbym, jakby jesteś jedynym fioletowym w lobby, kurwa, kolorem.
A co jeśli zwierzak, co jeśli on ci robi na Jestera i tak wskoczył, bo widział, że...
A!
No.
Nie no, ale podobno zwierzak widział, jak odpierdala.
Ale
Być to glitch, który może się wentować.
Ja widziałem, że Przy ciele.
może się wentować.
Ja jak jest Sir, to niech mnie sprawdzi, serio, nie skipujcie
nie może wentować, tylko
Może on Jestera robi faktycznie.
mnie, jestem serio.
No dobra, to pilnujcie go, nie bardzo podejrzane i tyle,
wiecie, jak to jest, bo to jest chwilę po reaktorze, nie? To jest chwilę po reaktorze.
No.
Ale ten reaktor poszedł instant.
Tak, no tak, właśnie poszedł instant.
Ale on szybko został
Zapraszam do Medbaya na spektakl, jak ktoś nie wierzy.
Naszego dobrego inżyniera.
Ojej, dlatego... O nie, dobra, ja skipuję szybko tego, szybko skipujcie tego wota, bo zaraz Kasia zdechnie.
Ja nie jestem!
Kasiu, skipuj!
Aha,
skipuj szybko! Graf!
Ja? Graf sobie wybiera!
Ja już wybieram mój cel! O nie, AB nie żyje, no dobra, to skip na skipie.
Ja rozumiem, że po wczoraj to już jestem instant susem zawsze, tak?
Tak, za często byłeś glitchem.
Inżynierem.
To znaczy mi się wydaje, Nexe, że ty masz taki specjalny przycisk w tym lobby, że w zależności przy głosowaniu możesz sobie zmienić rolę na taką, żeby pasowało ci do odcinka.
Ja wiem na pewno, że nie jestem, bo nie zajebałem w baita, więc gitara.
Ja w Mandzie jest czysty, wolałbym się z nim trzymać. Ale czy go oblewać w takim razie?
Ludzki pan Eybi.
No ja tak średnio bym chciał. O. Dobra.
Masz większą szansę, że się nie wiebiesz.
No i co to ma być? Co to ma być? No i gdzie? Co? Co to było? Co to było? A, szeryfem jest, dobra. Dobra. <laughs> No to mnie to nie obchodzi. Tutaj nie ma co mówić. No, ale też mógł być jesterem niby ten. Mógł być jesterem. W takim razie. Kasix tu siedzi. A ja jako... nie mogę wentować w ogóle jako arsonist, to warto wspomnieć tutaj. Okej, Dzunior tam siedzi. Ktoś tutaj też chodził. Oblewamy dalej benzynką. Fajnie było sobie alibi robić. Fajnie, jakbym był pewniejszą osobą. Tym bardziej, że... Gdzie kto jest? Dzunior tu ostatnio wchodził.
Nie trzeba dyskutować tego.
Czyli co, potwierdzone moje słowo, rozumiem.
Tak.
Czego nie trzeba dyskutować?
Tego ciała.
No odjebali Nexę, no.
No tak.
Był chłop i go nie ma. Pokazał taki taniec, że to był jego ostatni taniec.
Czyli szeryf Zozu wyjaśnił Nexę, to mam rozumieć?
A kto go zabił teraz?
No, Ktoś.
nie wiadomo.
No nie wiem, no jak zginął na niego?
Diabeuu, a co ty chcesz strzelać szeryfa? Nie no, zostaw szeryfa, diabeł.
Śmieci się same wyniosły.
Nie.
Śmieci się same wyniosły.
No, Zagrywka pod głupie granie.
generalnie w labie było ciało.
Jestem szeryfem, serio. Wiesz co?
I widziałem, jak ktoś ucieka do tego tunelu, gdzie tam ten dymek leci, więc...
O, to ja ci, Caton, powiem tak, to pół minuty temu zginęło.
Aha, no to nie wiadomo.
Ba, minimum 4 osoby to widziały. Wiedziały, nie powiedziały.
A to było tak.
A co widziały?
No właśnie.
Czyli to szeryf najpewniej zabił, czy co?
Właśnie, prawdopodobnie tak, ale nigdy nie będziemy mieli takiej stuprocentowej pewności.
Okej.
Okay. Tak, skip wygrywamy, no.
No skipujemy.
Nie mów tego na głos w tym lobby.
No, nikt...
Boże, nikt nie żyje, to jest dziwnie,
jak spokojnie. no bo nic się nie dzieje, co
Niedziela, niedziela chyba.
Tak samo raczej to nie jest typiarz, chociaż mógłby się wrócić na słupie. Inżynierek ten. Ja bym się z nimi wszystkimi tutaj pochodził.
no to Jak można być
I będę benzynował, będę benzynował.
Pierdalaj, kurwa.
Będę benzynował, a tak to może poudajemy, że jakieś taski robię. Dobra, no szukam tej planety, szukam. I oni tam skana robią chyba. Nie? Może wyjdę teraz? Juniorek, oni tam wszyscy poszli. Dobra, Kasix, szybko. Zrobiłem Ignite, czy benzynkę. I do 5 osób. Co to było? Kaligoda ma takiego skina z Simsa? Czy mi się wydawało?
Zostałem teleporta i zostałem teleportowany na ciało. Więc zgłosiłem.
Mhm.
O, czyli teraz osoba, która została teleportowana, prawdopodobnie jest osobą zabijającą, więc transporter prawdopodobnie wie, kto zabił teraz.
A kogo jeszcze tepło? Albo uratował Juniora teraz, skoro został przeniesiony.
Nie no, ja zostałem przeniesiony na ciało.
Na killa, Killa,
Na ciało. Czyli
na ciało.
Ja zostałem przeniesiony.
A gdzie to było, Junior?
Rzecz, I
Gdzie to było?
w labie.
Panie,
A ty wchodziłeś do laba.
Ale ja potem wyszedłem.
Ej, Mangetsuu wychodził z laba.
Tak.
Słuchajcie, info tidbit.
W labie było trochę osób, bo
Ja mam jedną rzecz do powiedzenia tutaj, nawet dwie. Zaraz, gra pierwsza.
Transporter, jeżeli... Patrzcie, gdyby transporter miał jedną osobę mniej, to by wiedział, że ktoś umarł, więc transporter może transportować osobę, która nie żyje i wtedy ciało się tepa. Tylko żebyście wiedzieli.
No, Ale
Tak.
Dobra. To ja mam bardzo ważną informację.
Kasiu, ja drugi w kolejności byłem, tylko szybko powiem, bo to jest historia, gdzie Junior niestety dwa akty smutne popełnił. Pierwszym tym aktem to było morderstwo, a drugie to był bait. I tyle chciałem powiedzieć.
Też podejrzewam baita. Był tam.
Nie, ja jestem pewien.
Juniora dosięgnie sprawiedliwość.
Ja nie podejrzewam, ja jestem pewien, że to był bait i tyle.
A jestem pewien, że
bo to ja zostałam teleportowana, ale ja nie zabiłam tego.
Zostałaś teleportowana?
Czyli może z ciałem została zamieniona.
Tak, ja Ja byłam tajemniczym w labie i ja
No nie, no
została zamieniona z ciałem, to ciało by gdzieś indziej.
zostałam steleportowana, przed chwilą go widziałam żywego.
I tam było ciało.
Ale ty nie byłaś na końcu w labie, Kasia.
Nie, na spokojnie.
Ja myślę, że został przeteleportowany.
Kasia może robić Jestera.
Kasia skończyła rundę w elektryku.
Tasków mało zostało.
Nie skończyła, w labie, do laba biegła.
Tam zostałam teleportowana właśnie.
Do laba biegła, bo widziałem.
Do elektryka, bo ja byłem w
Dobra,
no.
elektryku i zostałem teleportowany na ciało.
Mi dwa zostały.
Ale ja nie...
Kurczę, ile tasków jest? Przecież ja nie zdążę nic zrobić.
Tym tajemniczym.
Trzeba było wcześniej wywalić. To tylko Ignite walę przy kimś, jak będę.
No, więcej powiedzieć.
To kto to zabił?
Nie wiem, nie mam pewności tak naprawdę.
Dobra, i tak wszyscy już zagłosowali, pewnie mnie wywalicie. Tak?
Nie, nikt ciebie nie wywali, Junior.
Junior.
Skipnęliśmy, Junior jest spoko mordeczką.
No teraz jak to powiedziałeś, to trochę żałuję, że skipnąłem, cholera jasna.
Wiesz.
Ale próbował
trafił,
Na swoich zasadach, na swoich zasadach.
No.
Ale wiesz co, Junior, duża szansa jest taka, żebyśmy nie wygłosowali ciebie, bo to było takie luźne oskarżenie od strony Mandzia.
A, bo wy, czyli trzy osoby na Juniora, tak,
Ja dałem na Juniora.
Trzy osoby zagłosowały na Juniora. Ja, Mandzio i Mangetsuu.
A bez kitu.
I Kasix chyba jeszcze.
Lucky był loversem z Juniorem.
No.
Dobra, słuchajcie. Zatem tak, Junior był pierwszym impo, Nexe był jakimś glitchem albo impo, prawdopodobnie mamy arsonistę i to jest problem, bo zaraz spłonie 5 osób. Takie
Dobra, to szybkie...
Taski
Oj,
jak coś, to Graf podchodził dziwnie do mnie,
jakbym miał kogoś strzelać za arso, to
Graf trochę śmierdzi, no ale...
Ja nie śmierdzę.
Graf dziwnie
Kurczę, ale że arsonista, bo w sumie nie...
Ja to odpierdalam instant!
Dobrze, zwierzak.
Dobra. Są oblani. Potem. Ale faktycznie te taski, no to wiecie, 19 ten. Ja pójdę na kamerki. Muszę kogoś odwalić. Zobaczmy. Kto tu się zbliży. Dobra, dołzuję, trudno. Zwierzak tu był. Zwierzak tu był. Naprawione, naprawione. A zobaczę na Vitalsach, może jeszcze uda mi się. Jeszcze jedną osobę. O, ciałko jest. Ciałko jest tutaj.
Zbiegamy z Mangim naokoło kamienia, prawe drzwi od ofisa przy Vitalsach, na zewnątrz leży Kasix.
Ja się tak przestraszyłem, Graf, że jesteś zabójcą, który chce właśnie mnie odpieprzyć.
Ale o tyle mamy farta, że Kasix była impostorem i została wyjaśniona przez szeryfa. Całe szczęście.
Nie wiem, Bladii, o tym. Ja bym Kasię...
Ale ja wiem o tym.
Trochę sus movement w specimenie, myślałem, że może Arso, ale to było, nie wiem, 5% susa na to.
Ja powiedziałem, że kurwa ktoś spróbuje coś mi zrobić.
Tak czy siak, Graf...
Dobra, taski ostatni, komu zostało?
Jakby miał kogoś podejrzewać o arsonista, to szczerze mówiąc Graf ma taki movement, jakby podchodził do ludzi, podpalał.
Nie.
Taki mam wrażenie.
Ja mam na obronę Grafa, skanowałem się i Graf mógł do mnie podbiec, ale poszedł do specimena.
Ale pamiętaj, że może mieć już wcześniej ciebie, nie?
A, bo
Nie, ja się jestem przekonany, że ja z Grafem naprawdę się nie mijałem za bardzo w tej grze.
Ale ze skana nie widać, jeżeli się nie kurtyn
Ale nie, normalnie, nie, bo ty jeszcze
Bo to brzmi jak Impovision albo Torch.
Nie, bo ty stałeś, Graf, przed drzwiami do specimena, ja przebiegam nad tobą i ty widziałeś, że ja przebiegam i ty wbiegłeś do specimena zamiast podbiec do mnie.
Nie zauważyłem cię, no ale powiedzmy, że prawda.
Pierwszy i ostatni raz w życiu.
Jedno jest
Dla mnie jedynie zwierzak i Mandzio są czyści, szczerze powiedziawszy.
Ktokolwiek był tym szeryfem, doskonale wyjaśnił Kasix w tym przypadku. Możemy grać dalej.
Mogę wam powiedzieć, jaką mam rolę i se umrzeć, no ale to nic nie zrobi.
Nie no, kończymy, no
Ja mam wszystkie taski. Został ci task, Mandzio, tak?
Kończymy.
3.
No to ja się z tobą koleguję, bo jestem bezpieczny.
O kurde, nie, Graf, ale proszę, nie koleguj.
Ja idę
Graf, nie koleguj się ze mną, proszę, nie.
Muszę odwalić tym arsonistą, gramy pewnie. Oblewanie było może złym pomysłem, ale wiedziałem, że nie będę miał okazji do tego, a nikogo nie znalazłem kogo wcześniej jakoś ten. No i gdzie? Graf tutaj? Idziemy z nimi, idziemy z nimi. No co to jest? Co to się zamknęło? Nagle?
Mandzio, coś gadałeś o tytułach dzisiaj, nie? To jak coś, masz aktualnie tytuł. Zrobiłem taski pierwszy raz w życiu i stało się to.
Nie, nie pierwszy. ale mam kurwa Ich tyle, że mi się chyba nazbierały za cały ostatni tydzień.
Nie pierwszy raz.
No pierwszy raz w tym roku na pewno. Mandzio właśnie sypnął, biegł Mangi ze mną, ale nie wiem, czy Mangiego tepnęło,
Co to było?
To tak, Uwaga.
czy nie.
Graf,
Arso to mógł być albo super z Mangim,
Z kim byłeś? No dobra, Mango out.
Przecież Graf biegł z Mandziem.
Ja nie miałem żadnej w ogóle animacji przeskakiwania, żeby...
To mógł być arsonista, który dał i Ignite, no i Mangi Arso to mógł być.
Dobra, tak, żeby już na 100% potwierdzić wszystkich sprawdzonych.
no dobra,
Bo go nie tepło, ale jednak Mandzio ciągle padł.
A jako szeryf, a to nie była raczej w tą stronę, że zwierzak się wyrąbał na kimś po prostu?
Nie wiem, Bladii, wszystkich mam na zielono oprócz Mangiego.
Nie wiem, a Graf, widziałeś na przykład na mnie animację przeskakiwania?
Dlaczego? Zaraz wam powiem.
Ja byłem inżynierem, panowie.
Mangetsuu jest killerem, a ja jestem medykiem, nawet jak mnie odjebie, to i tak jest po sprawie.
Czemu skillerem jestem? Nie gram tak dobrze.
Ty, diabeł, czy
Nie, bo dwie osoby padły i I ktoś próbował walnąć Grafa dokładnie sekundę temu, więc jesteś kurwa
O tobie się nie spodziewałem.
No to Mangi.
mordercą. Pozdrawiam serdecznie.
Dobra, ja skipuję chłopaki, mam nadzieję, że zaufacie.
No dobra,
No, Mangi to skipujemy, ufamy ci, Mangiś. Ej, drugi skip ever? Możemy mieć glitcha.
Pewnie.
Ja pewnie padnę w następnej.
Albo
Wszyscy zieloni, wszyscy zieloni.
Najlepszy szeryf ever, tak jest.
Nie, no ja miałem lepszą gierkę.
Bardzo szybko te taski zrobiliście, naprawdę nie było czasu, a Graf miał tarczę, nie? I się zdziwiłem, że się nie zesrał.
Zostałem pierwszy zajebany i okradziony, więc...
No właśnie ja dostałem rolę Eybiego, tego.
Wiesz, bo
Ja wyjątkowo od razu w pierwszej rundzie zrobiłem pierwszego taska, zazwyczaj go robię w jakiejś trzeciej rundzie. Patrzę, a tutaj już kurwa 3/4 tasków wykonane.
No bo ja mówię, Mandzio, przez pierwsze dwie rundy wszyscy chodziliście po 4-5 osób. To było niemożliwe, żeby kogoś zabić.
Nie, to było ciężko i trafiłeś na baita, ja miałem Mystika, zatem akurat unlucky bardzo.
A najlepsze jest to, że Blaki był transporterem, byliśmy Miał mnie tepać w randomowe miejsca, żebym kogoś zabijał przebrany za kogoś innego.
tak, ja byłem
Ale idealnie trzech killerów Wypykał, pyk, pyk, pyk.
dobry.
Ja się cieszę, że jako amnezjak ukradłem killera, to było takie fajne.